Supreme Court Justice Oliver Wendell Holmes once said that there are three kinds of people.
Sędzia Sądu Najwyższego Oliver Holmes stwierdził, że istnieją trzy typy ludzi.
There's a small percentage, the leaders who make things happen, and then there's the larger percentage, the 15% or 20% who watch what's happening.
Jest wąska grupa liderzy, to dzięki nim rzeczy się dzieją. Następnie większa grupa, około 20%, to ludzie, którzy obserwują, co się dzieje. I wreszcie większość, 80%, to ci, którzy nie mają pojęcia, co się właściwie dzieje.
And then there's the great majority, perhaps 80%, who have no idea what's happening. Today in this session, we're going to talk about the essence of leadership.
Dziś pomówimy o istocie bycia liderem.
Leadership today is the single most important factor in success or failure of a company, of a family, of a business, of an entrepreneurial venture.
Przywództwo to dziś kluczowy czynnik decydujący o sukcesie lub porażce firmy, rodziny, biznesu, przedsięwzięcia. To właśnie przywództwo ma dziś większy wpływ na to, co się dzieje w danym okresie, niż jakikolwiek inny element.
Leadership is the one factor that can have a greater impact on what happens than any other single factor at a particular time. And your job, your goal, is to become an excellent leader in everything that you do.
Twoim zadaniem jest stać się doskonałym liderem we wszystkim, co robisz.
And you become an excellent leader by learning and understanding how other excellent leaders, who usually started off very average, emerged and grew and became outstanding men and women.
Możesz nim zostać, gdy zrozumiesz, jak inni doskonali liderzy, których początki były zwykle dość przeciętne, dochodzili stopniowo do wybitnych osiągnięć.
Leaders are made, not born.
Ludzie nie rodzą się liderami, stają się nimi.
This is the great study. We find that many people over the years perform at average levels, and that at a certain time they begin to take off and they emerge in their organizations, in their communities.
To jest wielkie odkrycie. Ludzie wiele lat bywają przeciętni, a potem nagle zaczynają przyspieszać i wypływają w swoim środowisku.
There have been more than 3,300 studies of leadership to study what are the qualities of leaders that cause them to be different from the average person.
Przeprowadzono prawie 3,5 tysiąca badań na temat liderów. Jakie mają cechy? Co ich odróżnia od osób przeciętnych?
And what we know is this, is that you can develop the qualities if you know what they are, if you study them, if you think about them.
Wiemy przecież, że pewne cechy można w sobie rozwijać, kiedy się je pozna i myśli się o nich.
Leaders are self-developed.
Jak przeciętni ludzie stają się liderami?
And this is the starting point. Many people will start in an organization and they will go to courses and they will have experiences, and eventually they will begin to emerge as men and women who lead others.
Poprzez rozwój. I od tego zacznijmy. Wiele osób zaczyna od tego, że uczestniczy w kursach, uczy się, zbiera doświadczenia, by w końcu wysunąć się przed innych i zacząć ich prowadzić.
They are men and women who others want to lead.
Ludzie chcą za nimi iść, bo widzą, że są aktywni, mają efekty.
They are men and women who become identified with getting the job done, and other people want them to lead so they can more readily get the job done.
Inni chcą, by to oni przewodzili, bo wtedy wszyscy osiągną efekty.
But all leadership begins with self-development.
Przywództwo zaczyna się od samorozwoju.
There's no gene or chromosome for leadership.
Nie mamy w sobie genu czy chromosomu przywództwa.
Leaders emerge invariably to deal with a situation that requires leadership skills.
Liderzy pojawiają się w sytuacjach, kiedy potrzebne są umiejętności przywódcze.
John Steinbeck many years ago said that a man becomes a man when a man is needed.
John Steinbeck napisał, że człowiek staje się człowiekiem, kiedy człowieczeństwo jest potrzebne.
A leader becomes a leader when a leader is needed.
Człowiek staje się liderem, kiedy potrzeba lidera.
I've worked with people over the years who've been average for many years, and then a situation occurred that was exactly the situation that fitted with all of their preparation.
Znam ludzi, którzy przez lata niczym się nie wyróżniali, po czym zaistniała sytuacja, w której mogli doskonale wykorzystać całe swoje przygotowanie.
Sometimes they say luck is when opportunity meets preparation.
Słyszałem, że szczęście pojawia się wtedy, gdy okazja spotyka się z przygotowaniem.
But the person was ready. The situation was there, and what they had to offer was what the situation needed, and they rose very, very rapidly to high heights.
Ktoś był gotowy, sytuacja zaistniała i mógł zaoferować to, co było w tym momencie potrzebne. Dzięki temu bardzo szybko powędrował w górę.
One of the The characteristics of leaders is that leaders deploy strengths in themselves and others carefully.
Cechą charakterystyczną lidera jest to, że potrafi świetnie wykorzystywać mocne strony swoje i innych ludzi.
One of the 5 qualities in one of the most extensive studies of leadership said that leaders deploy themselves extremely well.
To była jedna z najcenniejszych obserwacji z badań. Liderzy wyjątkowo dobrze potrafią wykorzystywać atuty.
They look at what they can do extremely well, and then they use themselves as valuable, precious tools in a particular situation.
Wiedzą, w czym są szczególnie dobrzy i potrafią użyć samych siebie jako cennych narzędzi, pomocnych w danej sytuacji.
They look at what others can do, and they deploy them so that they can achieve the maximum results from the situation, whatever it happens to be.
Widzą, co inni potrafią zrobić i tak nimi kierują, by ci osiągnęli maksymalnie dobre efekty.
So let's talk about the qualities of leadership.
Jakie cechy mają liderzy?
First of all, the number one quality is vision.
Przede wszystkim mają wizję.
Vision is the most important single quality of leadership.
Wizja to najważniejsza cecha lidera.
In the 3,300 studies, what they found over and over again is that leaders have vision.
We wszystkich badaniach nad liderami powtarza się to jedno. Liderzy mają wizję.
That means they can imagine, they can see the future.
To znaczy, że umieją sobie wyobrazić, zobaczyć przyszłość.
They can project into the future and imagine what they want to create.
Potrafią przenieść się tam myślami i obejrzeć to, co chcą stworzyć.
Imagine what it would look like.
Jak to będzie wyglądało?
Imagine what an ideal future would be.
Jaka będzie idealna przyszłość?
And then they can work back to the present, and they can analyze the present and say, how do we get to where we want to go from where we are today?
Później potrafią wrócić do dnia dzisiejszego i powiedzieć, jak mamy dojść z miejsca, w którym dziś jesteśmy, do miejsca, w którym chcemy się znaleźć.
They can also then, with this big picture, they can convey this vision to other people and get them excited about creating it as well.
Potrafią też przekazać tę wizję innym ludziom, tak by i oni chcieli osiągnąć to samo.
The first part of vision is values.
Pierwszym elementem wizji są wartości.
And values are what you stand for.
Wartości to jest to, czym się kierujesz.
They're what others stand for. They're what the organization stands for.
Także to, czym kierują się inni, cała organizacja.
We know that everything in life is from the inside out.
Wiemy, że wszystko w życiu wychodzi z wnętrza na zewnątrz.
And the core of an organization, a highly effective person or organization, are the values, the things that you believe in, the things that you won't compromise, the things that you stand for, the unifying underlying principles of the business.
Rdzeń organizacji bardzo skutecznej osoby czy grupy to właśnie wartości. To, w co wierzysz, to, z czego nigdy nie zrezygnujesz. Czego zawsze będziesz bronił, to zasady leżące u podstaw twojego biznesu.
In study after study, what we have found is that companies that have high, clear, clean, inspiring values always outperform other organizations in the same industry where the values are not particularly clear.
Wszystkie badania pokazują, że firmy, które mają jasne, ambitne, inspirujące wartości, zawsze wyprzedzają w danej branży firmy, które nie mają takich wartości.
We also know that superior men and women, by the way, are very clear about what they believe in.
Wiemy też, że czołowe jednostki bardzo zdecydowanie mówią o tym, w co wierzą.
And average men and women are very fuzzy.
Natomiast przeciętni ludzie mają o tym dość mętne pojęcie.
Superior men and women will not compromise.
Czołowe jednostki nie idą na kompromis, przeciętni ludzie zgodzą się na ustępstwa, jeśli coś na tym zyskają.
Average men and women will compromise for the slightest advantage. So here's the question.
Oto pytanie.
What are your values? What do you stand for?
Jakie są twoje wartości? Czego bronisz?
Most important, if other people around you were asked, what would they say that your values are based on the way you deal with them?
I co najważniejsze, co by powiedzieli ludzie, którzy cię znają na temat twoich wartości? Na podstawie tego, jak ich traktujesz. To kluczowe pytanie dla lidera.
Key question for leadership. The second part of vision is mission.
Druga część wizji to misja.
The mission is the role of the company, and the role of the leader is to achieve the mission.
Misja to rola, jaką firma ma do odegrania, a rolą lidera jest zrealizować misję.
Clarity with regard to the mission is critical.
Tu też konieczna jest absolutna jasność.
The mission may be to be excellent, to dominate a market, to be world-class, to change lives, to produce products and services that are innovative and important in the lives and work of others.
Misją może być doskonałość, zdominowanie rynku, światowy zasięg, wpływ na życie ludzi, tworzenie ważnych dla świata produktów i usług.
What is your company mission?
Jaką misję ma twoja firma?
What is your mission?
A ty?
Knowing what the mission is, is critical because leaders emerge to help the organization fulfill the mission, accomplish the mission.
Trzeba ją dobrze znać, ponieważ liderzy się ujawniają, by pomóc organizacji wypełnić jej misję. A jeśli nie wiadomo, jaka ta misja jest, bardzo trudno jest zostać liderem.
If you don't know what the mission is, it's very hard to become a leader. Sometimes, by the way, the leader's job is to articulate the mission, get everybody to buy into the mission, and then get everybody moving forward to achieve the mission.
Czasem to lider musi wyartykułować tę misję, przekonać do niej wszystkich i sprawić, by ruszyli naprzód, chcieli ją zrealizować.
But you must know what your mission is.
Ale musisz wiedzieć, jaka ta misja jest.
The third part of vision is purpose.
Trzecia część wizji to cel.
And the purpose is why the organization exists.
Dlaczego dana organizacja istnieje?
Now let me talk about purpose for a second.
Porozmawiajmy przez chwilę o celu. Jest to powód, dla którego istnieje organizacja.
Purpose is the reason that the organization exists, and it is what the organization intends to do to improve the world in which it lives.
To, co chce ona zrobić, by ulepszyć świat, w którym żyje.
It's the way the organization plans to make a difference in the world.
To, co chce zrobić, aby było inaczej.
It's the way the organization plans to affect lives and people and organizations.
Sposób, w jaki organizacja chce wpływać na życie ludzi i innych organizacji.
What is the purpose of your mission?
Jaki ma być wynik twojej misji?
And as a leader, what is your purpose as well?
A skoro jesteś liderem, jaki ty sam masz cel?
Why are you here?
Dlaczego tu jesteś?
What do you want to do?
Co chcesz zrobić?
What is the why of your life?
Jaki ma być sens twojego życia?
Goals are another part of vision, but goals are the steps on the staircase.
Rezultaty to kolejna składowa wizji.
They're the way that you achieve the purpose, that you fulfill the mission, that you embody the values.
Rezultaty to kolejne stopnie schodów, droga, jaką osiągasz swoje cele, wypełniasz misję, uosabiasz wartości.
The goals are the specific measurable steps that you take to get from where you are to where you want to go.
Wyniki to konkretne, mierzalne kroki, jakie stawiasz, by dojść do miejsca, w którym chcesz się znaleźć.
The critical part of vision, the critical part of leadership, the critical part of accomplishment is clarity, clarity, clarity.
Niezbędnym elementem wizji przywództwa, osiągnięć jest jasność.
80, 90% of all of your problems in communications, in people, in the market, in advertising, promotion, in politics will always be rooted in lack of clarity.
Jasność. 80% problemów w komunikacji z ludźmi, na rynku, w reklamie, promocji, w polityce bierze się stąd, że ktoś nie ma jasności, wyraźnego obrazu.
It's unsureness, it's fuzziness, the inability to articulate.
Nie umie czegoś prosto przekazać.
You must know exactly what you stand for, what you believe in, what your mission is, what your purpose is, what your goals are, and what they will look like when they're accomplished.
Musisz dokładnie wiedzieć, o co ci chodzi, w co wierzysz, jaką masz misję, jaki cel, jakie masz osiągnąć rezultaty, jak mają wyglądać.
Clarity, clarity, clarity.
Jasność, jasność to słowo numer jeden, kiedy mówimy o wizji i o skutecznych liderach.
It's the number one word in vision and the number one word in effective leadership. The second quality of leadership that is so important that ties right into vision is courage.
Drugą bardzo ważną cechą lidera związaną z wizją jest odwaga.
Winston Churchill once said that courage is the foremost of the virtues, for upon it all others depend.
Winston Churchill powiedział, że odwaga jest największą z cnót, wszystkie pozostałe od niej zależą.
Courage is the key.
Odwaga jest kluczem.
And courage more than anything else means having the courage to do what it takes to fulfill the vision.
Odwaga, by zrobić to, co konieczne dla wypełnienia misji. Odwaga, by wyjść przed szereg, stawić czoła niebezpieczeństwu.
It means having the ability to step forward, to face danger, to make hard decisions, to stand behind values and principles when perhaps it would be easier to compromise them.
Podjąć trudne decyzje, by bronić wartości, kiedy łatwiej byłoby pójść na kompromis.
Courage means that you belly up to the bar and that you do what needs to be done.
Odwaga to znaczy wstać i zrobić to, co konieczne.
Courage is the most identifiable outward quality of a great leader.
Odwaga jest najbardziej dostrzegalną zaletą wielkiego lidera.
Now, courage means this.
Odwaga oznacza też, że potrafimy podejmować ryzyko.
It means the ability to take risks.
We say that the future belongs to the risk takers.
Mówimy, że przyszłość należy do tych, którzy nie boją się ryzykować.
The future doesn't belong to the people who seek security and comfort and hide behind.
Nie do tych, którzy szukają bezpieczeństwa i wygody, chowają się za innymi.
Security belongs to people who go out to and take the risks and to try things that have never been tried.
Przyszłość jest w rękach tych, którzy wychodzą naprzód i ryzykują, próbują robić coś, czego nikt jeszcze nie zrobił.
You know, in the Star Trek series, it says that the Enterprise was designed to go where no man had ever gone before.
Pojazd Enterprise w serialu Star Trek powstał, by dolecieć tam, gdzie jeszcze żaden człowiek nie dotarł.
And your job is to go where no people, no company have ever gone before.
A twoim zadaniem jest dotrzeć tam, gdzie nie dotarł jeszcze żaden człowiek ani żadna firma.
The only thing we know about the present is that it's changing so rapidly that the greatest risk of all is not changing and moving forward and trying new and different things.
O teraźniejszości wiemy tylko to, że zmienia się gwałtownie i największym ryzykiem byłoby stać w miejscu, nie iść naprzód i nie próbować nowych rzeczy.
Be willing to take risks.
Gotowość do podjęcia ryzyka.
Boldness is another quality of courage.
Śmiałość to kolejny element odwagi.
Boldness means the willingness to initiate action with no guarantee.
Śmiałość, czyli gotowość do podjęcia działania bez gwarancji.
One of my favorite lines is this.
Lubię taki cytat.
It says that act boldly and unseen forces will come to your aid.
Działaj śmiało, a niewidzialne siły przyjdą ci z pomocą.
Act boldly, move forward, even though there's no guarantee of success.
Działaj śmiało, idź naprzód, nawet jeśli nie masz żadnych gwarancji sukcesu.
Remember, the majority of things that you do will turn out to be incorrect or inadequate.
Pamiętaj, że większość twoich działań okaże się w końcu niewłaściwa lub niewystarczająca.
80% of all new products fail every year, even with millions of dollars of market research and thousands of hours of the finest minds in the world making the determination on the product.
80% nowych produktów ponosi klęskę. Nawet jeśli głowią się nad nimi najtęższe umysły, a na badania idą miliony. Aby zwyciężyć, musisz umieć przegrać.
But you must be willing to fail in order to succeed.
Nie bój się iść naprzód, pomimo przeszkód i braku pewności.
You must be willing to move forward in the face of adversity and in the face of insecurity in order to achieve greatness as a leader.
Śmiałość jest liderowi niezbędna.
Boldness is the key. Another part of courage is audacity.
Kolejny element odwagi to zdecydowanie.
Audacity means offensive strategy.
Zdecydowanie, czyli ofensywna strategia.
It means the continuous offensive. It means dare to go forward.
Nie boję się iść naprzód, czyli sprawiam, że coś się dzieje raczej niż czekam, aż coś się wydarzy.
It means make things happen rather than waiting for things to happen. Audacity, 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 the mark of the superior leader.
Zdecydowanie. To jest kolejny znak firmowy wielkiego lidera.
Courage also means courageous patience.
Odwaga to znaczy także odważna cierpliwość.
One of the great parts of courage is the ability to stay the course, even though you have embarked on a course of action, you have no results, everything hangs in the balance, and everybody starts to lose their nerve, but you stay the course.
Jednym z wielkich elementów odwagi jest umiejętność trzymania się wyznaczonego kursu, nawet wtedy, gdy jeszcze nie widzisz rezultatów. Zaczynasz tracić równowagę, a wszystkim wokół puszczają nerwy.
You remain unshakable.
Ale ty trzymasz się kursu, jesteś niezachwiany, masz odwagę lidera.
You have the courage of the leader. And finally, crisis management.
I wreszcie opanowanie kryzysu.
The one thing that we know about all leaders is that they will always be tested by crises.
Jedno wiemy na pewno. Wszyscy liderzy muszą przejść swój test kryzysowy.
One of the things we know about all organizations is that they will always have crises, unexpected reversals and setbacks.
Kryzysy, trudne momenty pojawiają się w każdej organizacji.
And the Stanford University tests on leadership say that the true ultimate test where the rubber meets the road in leadership is how you perform in a crisis.
Uniwersytet Stanford twierdzi, że ostatecznym sprawdzianem dla każdego lidera jest właśnie zachowanie w sytuacji kryzysowej.
When a crisis occurs, do you become mad and angry and blame other people, or do you become calm, cool, and collected, and creative, and results-focused?
Czy w takich momentach jesteś wściekły i obwiniasz innych ludzi, czy jesteś chłodny, rzeczowy, kreatywny, szukasz rozwiązań?
Remember, whenever a crisis occurs, everybody's watching you.
Pamiętaj, że kiedy pojawia się kryzys, wszyscy patrzą na ciebie.
And it's the way you perform when things go wrong in unexpected ways that people measure you as the true leader.
Właśnie po tym, jak się zachowasz, kiedy coś pójdzie źle, ludzie poznają, czy mogą cię uznać za swojego lidera, czy też nie.
Another quality of leadership is integrity.
Kolejną cechą liderów jest spójność wewnętrzna. To najbardziej poszukiwana i najbardziej podziwiana cecha wybitnych ludzi.
Integrity is the most required, the most respected, and it's the most admired quality of superior people.
Spójność wewnętrzna oznacza, że zawsze robisz to, co zapowiadasz.
Integrity means more than anything else that you always do what you say you will do.
Dotrzymujesz słowa. Otoczenie uważa cię za osobę absolutnie uczciwą i prawą.
You always keep your word. You are Recognized as a man or woman of absolute honor and impeccable integrity.
Zauważ, że w życiu najbardziej lubisz, kochasz i podziwiasz właśnie te osoby, które są spójne wewnętrznie.
If you think about it, by the way, you'll think about the fact that all the people in your life that you like, love, and admire the most are always men and women of integrity.
A te, których nie lubisz, którym nie ufasz, zwykle naginają swoją prawość i wartości.
And the people that you dislike and distrust the most are people who compromise their integrity.
Tak samo czują wszyscy.
And it's true for everybody.
Spójność wewnętrzna gwarantuje obecność wszelkich innych zalet.
Integrity is the quality that guarantees all the other qualities. Integrity is what makes you do what you need to do to have vision and to fulfill the vision, to be courageous and to do everything else.
Zmusza cię do tego, by mieć wizję i zrealizować ją, by być odważnym. To fundament, na którym budujesz swój charakter i swoje życie.
It's like a foundation quality upon which you build your character and your whole life. Jack Welch, the president and CEO of General Electric Corporation, was asked about leadership in a Fortune magazine article recently.
Jack Welch, prezes General Electric, w wywiadzie dla magazynu Fortune powiedział, że najistotniejszą cechą liderów jest, jak to nazwał, zasada rzeczywistości.
He said the most important single quality of leadership is the reality principle. The reality principle says that you face and deal with the world as it is, not as you wish it were.
Zasada ta mówi, że przyjmujesz świat takim, jaki jest, a nie takim, jakim chciałbyś go widzieć.
You deal with the world without self-delusion or without pretending or playing games with yourself.
Podchodzisz do świata bez upiększania, udawania i innych gierek.
You face reality.
Patrzysz prawdzie w oczy.
You face reality in yourself and say, what are my strengths?
Także prawdzie o sobie. Mówisz, jakie są moje mocne i słabe strony.
What are my weaknesses? What is the true situation with regard to myself?
Jak wygląda prawda o mnie samym.
All great leaders have great weaknesses, and they admit them quite candidly.
Wszyscy wielcy liderzy mają wielkie słabości i otwarcie się do nich przyznają.
Then they hire other people to compensate for their weaknesses so they can focus on their strengths.
Zatrudniają ludzi, którzy je kompensują, tak by sami mogli wykorzystywać wyłącznie swoje atuty.
Look at the other people around you and be realistic about them.
Spójrz na swoich ludzi i oceniaj ich realistycznie, jakie mają słabe, a jakie mocne strony.
What are their strengths? What are their weaknesses? What are the things that you can do to compensate for the one and maximize the other?
Jak możesz skompensować jedne, a wzmocnić drugie.
And especially, look at the situation.
A szczególnie przyjrzyj się sytuacji, jakie ona ma mocne, a jakie słabe strony.
What are the strengths and weaknesses of the situation? Face it as it is, not as you wish it were.
Ale naprawdę, nie w twoich wyobrażeniach.
That's the mark of honesty, integrity.
To będzie znak twojej spójności wewnętrznej i uczciwości, znak prawdziwego lidera.
That's the mark of high leadership. The core of integrity is truthfulness. Truthfulness at all times lies at the very heart.
Rdzeniem spójności wewnętrznej jest prawdomówność.
In fact, if you're absolutely truthful with yourself and everyone around you, then you will be a person of high integrity.
Jeśli będziesz mówić prawdę sobie i ludziom wokół, staniesz się bardzo prawą osobą.
And truthfulness means that you always tell the truth.
Prawdomówność oznacza, że zawsze mówisz prawdę, żyjesz zgodnie z nią.
You always live the truth. You always are the truth. A good question. If people around you were interviewed and asked this question, does this person always tell the truth 100% of the time?
Gdyby ludzi wokół ciebie zapytać, czy ta osoba zawsze mówi prawdę w każdym przypadku? Czy odpowiedzieliby tak, ty zawsze mówisz prawdę, nigdy nie zwodzisz, nie naginasz swoich zasad.
Would people say about you, yes, you always tell the truth. You never play games. You never compromise your integrity.
To właśnie jest oznaką lidera.
That is the mark of the leader, is not what he or she thinks about himself or herself, but what other people say about them as a result of their experiences with you.
Nie to, co on czy ona sama o sobie myśli, ale co myślą o niej inni ludzie w efekcie swoich doświadczeń.
And truthfulness is the critical element.
I prawdomówność jest tu kluczowym elementem.
Another quality of leadership which is absolutely essential to getting the support of others is consistency.
Kolejna cecha liderów absolutnie niezbędna, by zmobilizować ludzi, to konsekwencja.
People know that you will always be the same.
Ludzie wiedzą, że zawsze będziesz taki sam.
Reliability, they can count on you.
Rzetelność. Mogą na tobie polegać.
Predictability, you don't change from one day to the other.
Przewidywalność.
You are what you are, what you are.
Nie zmieniasz się z dnia na dzień. Jesteś tym, kim jesteś.
You treat everybody the same.
Wszystkich traktujesz tak samo.
And every day you're stable and you're the same kind of person.
Jesteś zawsze stabilny. Nie zmieniasz się jako człowiek.
So keep your promises.
Dotrzymuj obietnic.
What is the value of a promise?
Ile jest warta obietnica?
It's the cost to you of keeping the promise.
Tyle, ile cię kosztuje jej dotrzymanie.
And people who keep their promises rise very quickly to positions of high trust, high self-esteem, high credibility, and high positions of leadership.
Ludzie dotrzymujący obietnic awansują bardzo szybko na stanowiska cieszące się dużym zaufaniem, prestiżem, wiarygodnością, autorytetem.
Another key quality of leadership is responsibility.
Kolejną kluczową cechą lidera jest odpowiedzialność.
Remember on Harry Truman's desk it said, the buck stops here.
Harry Truman miał na biurku tabliczkę z napisem The buck stops here.
Truly responsible leaders say, I am responsible.
Prawdziwy lider mówi, to ja jestem odpowiedzialny.
They mean, I accept my role as the leader.
Przyjmuję moją rolę lidera, to na mnie kończą się wszystkie drogi.
This is where the buck stops. It means that they don't make excuses for things that go wrong.
Ktoś taki nie szuka wymówek. Kiedy coś nie wychodzi, nie krytykuje innych, nie wpada w gniew, nie obwinia nikogo.
They don't criticize other people. They don't get angry. They don't blame.
Raczej zachowuje energię i patrzy w przyszłość.
They don't become frustrated. They save their energy and instead they focus on the future. Leaders stay cool and calm and collected.
Liderzy są zawsze opanowani i spokojni. Myślą, co zrobić, a nie co się stało.
Leaders think about what to do, not what has happened. They focus on the future over the past.
Myślą o przyszłości, a nie o tym, co już było.
They focus on the opportunities of tomorrow rather than the problems of yesterday.
O możliwościach jutra, a nie o problemach dnia wczorajszego.
Leaders are always future-oriented. They say, well, what can't be cured must be endured.
Liderzy mówią, czego nie da się wyleczyć, trzeba wytrzymać.
Another key quality of leaders is foresight.
Kolejna cecha liderów to przewidywanie.
That's the ability to look forward.
To zdolność do patrzenia naprzód.
It's sort of like vision, but it's more anticipation.
Jest nieco podobna do wizji, ale więcej w niej oczekiwania.
It requires thoughtfulness.
Wymaga namysłu.
And so all great leaders are strategic thinkers.
Dlatego wszyscy wielcy liderzy myślą strategicznie, planują strategicznie.
They're strategic planners. They project 1, 2, 3, 4, 5 years out into the future, and they think about where they want to go and how they're going to get there.
Co będzie za rok, za 2, 3, 5 lat? Dokąd chcemy dojść? W jaki sposób?
A key part of foresight is crisis anticipation on a regular basis.
Kluczowym elementem przewidywania jest stałe oczekiwanie kryzysu.
Keep asking yourself, what's the worst possible thing that could happen a year down the road with regard to regulation, taxes, economy, competition, technology?
Stale pytaj siebie, co najgorszego może się zdarzyć za rok, jeśli chodzi o prawodawstwo, podatki, gospodarkę, konkurencję.
And what would you do if that occurred?
Co byś zrobił w takiej sytuacji? Czołowi liderzy stale przewidują najgorsze scenariusze i mają plany awaryjne.
Superior leaders are always anticipating the worst things that could happen and developing plans.
Przewiduj wszelki możliwy rozwój wypadków.
Consider all possibilities of all courses of action.
To jest tak zwana ekstrapolacja.
This is called extrapolatory thinking. If we do this, then what would happen?
Jeśli zrobimy tak, to co się stanie?
If we do that, how would they react?
Jeśli zgodzimy się na to, jaka będzie reakcja?
If we were then to do this, what would happen? And think it through in advance of it happening so that you're ready when it does occur.
Przemyśl zawczasu, co się może wydarzyć, abyś był gotowy, kiedy rzeczywiście się zdarzy.
See where the company, where the industry, where the markets are going.
Patrz, dokąd zmierza firma, branża, gospodarka.
Anticipate consequences of changes in the environment.
Przewiduj konsekwencje zmian w środowisku.
Engage in what Royal Dutch Shell does.
Myśl tak, jak firma Shell, która opracowuje tak zwane plany scenariusze.
They call it scenario planning.
W takim planie stale biorą pod uwagę, co się może zmienić wokół i myślą, co byśmy zrobili, gdyby to się zmieniło?
Scenario planning is where they continually imagine changes that could take place in their environment and say, what would we do if this were to change? If this reversal were to take place, a war were to occur, oil prices were to double, interest rates were to go to 20%.
Gdyby ta tendencja się odwróciła. Gdyby wybuchła tam wojna. Gdyby ceny ropy poszły w górę, odsetki wzrosły do 20%.
What would we do then?
Co byśmy wtedy zrobili?
So when it happens, they're ready.
I kiedy coś takiego się dzieje, są przygotowani.
Leaders have a commitment to winning, to being the best.
Liderzy bardzo chcą zwyciężać, być najlepsi.
Perhaps that's the mark of the leader, is they set a standard of excellence in everything that they do.
To kolejna oznaka lidera. Chcą osiągać doskonałość we wszystkim, co robią.
Now, leaders always focus on the needs of the situation.
Zawsze skupiają się na potrzebach w danej sytuacji.
What does the situation need for us to perform at our very best?
Co nam jest potrzebne, żebyśmy mogli uzyskać najlepszy wynik?
What must we do?
Co musimy zrobić? Co musimy mieć, żeby być doskonali?
What does it require for us to achieve excellence?
Pamiętaj, że lider zawsze myśli na zewnątrz, poza ramy bieżącej sytuacji.
Remember, they're always focusing outside their current situation, outside the company. Leaders focus on results.
Skupia się na rezultatach.
What must be achieved for us to win?
Co musimy osiągnąć, by zwyciężyć?
What must we do for us to be the best?
Co musimy zrobić, żeby być najlepszym?
Leaders focus on strengths.
Skupia się na mocnych stronach, na efektach działań.
They focus on performance. They ask this question, what can I and only I do that if done well will make a real difference?
Myśli, co takiego ja i tylko ja mogę zrobić, co wykonane dobrze będzie miało ogromne znaczenie.
There's only one answer to that question.
Na to pytanie jest tylko jedna odpowiedź.
What can you and only you do for your company that if you do it, nobody else will do it?
Co takiego ty i tylko ty, nikt inny, może zrobić dla swojej firmy, co zrobione dobrze będzie miało ogromne znaczenie.
If you do it well, it'll make a real difference. Leaders focus on core competencies in themselves, in the company, in the others.
Liderzy skupiają się na kluczowych kompetencjach swoich, firmy i innych ludzi.
They also ask, what core competencies will we need in the future in order to be the best in our market?
Myślą też, jakich kompetencji będziemy potrzebowali w przyszłości, aby być najlepsi na rynku.
Leaders inspire and motivate other people to do exactly the same.
Liderzy inspirują i motywują innych ludzi, by robili dokładnie to samo.
They raise the standards for everybody.
Wszystkim podnoszą standardy.
The next quality of leadership is cooperation.
Kolejna cecha liderów to kooperacja, a więc zdolność do pracy z innymi, umiejętność zebrania ludzi, którzy za nimi pójdą, ludzi, którzy będą chcieli za nimi iść, wspierać i pomagać w osiągnięciu celów.
Cooperation is the ability to work well with others. Cooperation is the ability to get followers. It's the ability to get people to want to follow you, to want to work with you, to want to support you, to want to help you achieve your goals. So, identify the key people inside and outside the organization.
Znajdź więc kluczowe osoby wewnątrz i na zewnątrz organizacji.
The ability to elicit extraordinary performance from ordinary people is the key to success.
Umiejętność uzyskania nadzwyczajnych wyników od zwyczajnych osób to klucz do Twojego sukcesu.
Power is developing a network of managed dependencies, people who know you and like you and want to help you to be successful.
Władza oznacza zbudowanie sieci kontrolowanych zależności, grupy ludzi, którzy cię znają, lubią i chcą ci pomóc odnieść sukces.
Eisenhower once said that power, leadership, is the ability to get people to want you to do the job, to help you to do the job.
Eisenhower powiedział kiedyś, że władzę masz wtedy, kiedy ludzie chcą, abyś właśnie ty wykonał jakieś zadanie i chcą ci pomóc je wykonać.
So lead by example, lead by visibility.
Bądź więc przykładem. Nie tylko mów, ale pokaż, co robisz.
It inspires and motivates.
To inspiruje i motywuje ludzi.
And remember this, that leaders are made, usually self-made.
Pamiętaj, że liderem się stajesz poprzez ciągły rozwój zawodowy i osobisty.
Leaders are made via continuous personal and professional development. The one quality of the leader of the future is they're continually learning and growing, learning and growing.
Lidera przyszłości poznać po tym, że stale się uczy i rozwija.
So make a decision right now, today, to continuous improvement.
Podejmij więc decyzję właśnie teraz, dzisiaj, że będziesz się stale doskonalić, że będziesz wybitnym liderem w każdej dziedzinie swojego życia.
Make a decision to be an outstanding leader in every area of your life so that you can get results far beyond anything that you've ever achieved before.
Dzięki temu osiągniesz wyniki o niebo lepsze niż dotąd przypuszczałeś.
Zastosowanie w praktyce.
The key to learning in every subject is application.
Kluczem do nauczenia się czegokolwiek w życiu jest zastosowanie.
You can learn the most fabulous things in the world, but if you do not immediately apply it to your current situation, to change the situation to get different results, the information will drain out like water being poured on the sand.
Możesz się nauczyć cudownych teorii, ale jeśli natychmiast nie wprowadzisz ich w życie, by zmienić bieżącą sytuację, zdobyte informacje znikną, jak woda wylana na piasek.
When we talk about the essence of leadership, one of the most important principles I've ever learned is that whatever you dwell upon grows in your life.
Mówimy tu o istocie bycia liderem. Dla mnie bardzo ważną zasadą jest ta, iż w życiu rozwijasz to, o czym stale myślisz.
So when you begin to think about the qualities of leadership, vision, courage, excellence, cooperation, commitment, and so on, when you think about these qualities, they soak deeper into you.
Więc kiedy myślisz o cechach liderów, wizji, odwadze, doskonałości, współpracy, zaangażowaniu, wchodzą ci one głęboko w krew. Zaczynasz je stosować w życiu i stają się powoli integralną częścią tego, jak żyjesz, poruszasz się, oddychasz.
And when you think about how you can apply them, they become actually a part of the way you live and move and breathe. So let's start with vision.
Zacznijmy od wizji.
What is your vision for your organization?
Jaką masz wizję swojej organizacji?
If you're watching this and you are the manager of a department, what we find is that superior managers say, well, if there is no vision for the organization that's clear, then by gum, we're going to have one for our department?
Jeśli jesteś dyrektorem działu, to okazuje się, że najlepsi dyrektorzy mówią: skoro nie ma jasnej wizji naszej organizacji, to do diaska sami ją stworzymy.
And this is what I found is really great.
Mam na to świetny sposób.
You go back to your department and you say, let's play a game.
Idź do swoich ludzi i powiedz im, zabawmy się.
Or if it's your company and your board of directors, it's the same one.
Jeśli to twoja firma, zrób to ze swoim zarządem.
You say, imagine 5 years have passed and our company is perfect in every respect.
Powiedz, wyobraźcie sobie, że minęło 5 lat i nasza firma jest doskonała pod każdym względem.
Now you can make it 10 years or 15 years, but 5 is the best.
Możesz powiedzieć 10, ale 5 działa najlepiej.
You say, imagine our company is perfect in every respect.
Mówisz, wyobraźcie sobie, że nasza firma jest doskonała pod każdym względem.
We have the highest recognized quality product and service in the market.
Mamy najwyższej jakości, najlepiej rozpoznawalne na rynku produkty, wysoki poziom obrotów i zysku.
We have high levels of sales and profitability. We have high levels of market share and prestige and esteem.
Mamy wysoki udział w rynku i prestiż.
Internally, we've got the best people and the best operations and the best technology and the best information and R&D.
Zatrudniamy najlepszych ludzi, mamy najlepszą technologię, najlepszą informację i PR.
What would our company look like 5 years from now if it was perfect in every respect?
Jakby wyglądała ta firma za 5 lat, gdyby była idealna pod każdym względem?
And then write it down.
A potem zapisuj słowa, opisy, miary, dochody, obroty, nazwiska, wszystko.
Write down the words, the descriptions, how you've measured profitability, sales, people, turnover, everything, and say, okay, now, how can we get from where we are today and create where we want to be in 5 years?
Powiedz, dobrze, a teraz zastanówmy się, jak możemy przejść od tego, co mamy dzisiaj, do tego, co chcielibyśmy mieć za 5 lat.
This is visioning. This is ideal visioning of where you want to go.
Tak powstaje wizja, ideał, do którego chcecie dążyć.
Then you come back to the present and you say, okay, for us to get there, we have to be absolutely superb in our products and services.
Potem wracacie do dnia dzisiejszego i mówicie, żeby to się udało, musimy mieć absolutnie najlepsze produkty i usługi.
What do we have to do to be recognized by the market as the best in our business?
Co musimy zrobić, by rynek uznał nas za najlepszą firmę w branży? Jakich kompetencji potrzebujemy?
What core competencies do we need in order to be the best in the business?
Czy powinniśmy się szkolić w zakresie tych kompetencji?
Do we need to train those competencies? Do we need to develop them in ourselves?
Czy mamy je rozwijać w sobie, czy lepiej wynająć je z zewnątrz?
Do we need to hire them from the outside? What are the steps that we'll have to take right now to begin moving toward fulfilling the vision?
Jakie kroki musielibyśmy podjąć dziś, by zacząć iść w stronę realizacji tej wizji?
Another question you can ask is, what do we stand for as a company?
Odpowiedzcie sobie, jakie wartości wyznajemy jako firma, w co wierzymy jako ludzie.
What do we as people believe in? What we have found is that high-performance companies are invariably made up of people who all hold the same values, the same beliefs.
Okazuje się, że najskuteczniejsze firmy zawsze składają się z ludzi ceniących te same wartości, z ludzi, którzy do siebie pasują.
They're in complete alignment with each other. We also know that to move ahead, you have to take risks.
Wiemy też, że aby pójść naprzód, trzeba podjąć ryzyko.
Now, you can't take unconscionable risks, but you have to take risks.
Oczywiście to przewidywalne ryzyko.
So you have to say, what steps do we have to take?
Trzeba zapytać, jakie kroki musimy podjąć.
Leadership is invariably action.
Lider kojarzy się nieodłącznie z działaniem.
And so you have to ask yourself, what actions do you need to take now to begin making the future a reality?
Musisz więc zapytać sam siebie, jakie działania trzeba podjąć już teraz, by zacząć budować swoją przyszłość.
What steps do you have to engage in?
Co mam włączyć do gry?
What commitments of resources and people and money <laughs> do you have to make in order to get from where you are to where you want to go?
Jakie środki, ludzi, pieniądze, aby dojść tam, gdzie chcę?
Leaders always lead the action.
Liderzy zawsze kierują akcją.
Leaders always go forward.
Zawsze idą naprzód. Nie boją się niebezpieczeństwa.
Leaders always face danger. Leaders always take risks where there's no guarantees of success.
Zawsze podejmą ryzyko, choć nie ma gwarancji sukcesu.
But leaders know that the greatest danger of all is to do nothing in a world that is changing very, very rapidly.
Liderzy wiedzą, że najgorsze to nie robić nic, kiedy świat wokół coraz szybciej się zmienia.
If you do nothing, you lose control of your destiny.
Jeśli nie robisz nic, tracisz kontrolę nad swoim życiem.
So it's better to do something and to move forward and to learn and get feedback and move forward and to learn again than it is to stand there and wait and hope and pray.
Lepiej iść naprzód i czegoś się nauczyć, analizować błędy i stawiać kolejny krok. Lepsze to niż czekać, modlić się i mieć nadzieję.
A critical thing you have to ask is, in developing power, which is the ability to influence others to help you, who are the key people in your environment?
Ważna rzecz, jeśli chodzi o twoją władzę, czyli umiejętność pozyskiwania sobie ludzi, którzy cię będą wspierać. Kim są kluczowe dla ciebie osoby?
Who are the key people who work for you whose cooperation and support are essential?
Kto w twoim otoczeniu jest niezbędny i najbardziej pomocny?
Who are the key people above you and outside your organization whose cooperation and support you must have?
Od kogo ponad tobą i poza twoją organizacją będziesz potrzebował pomocy i wsparcia? Jaki masz plan, by tę pomoc zdobyć?
And what is your plan to earn their support, to gain their support, to do the things necessary to get them to want to help you to be successful?
Jak chcesz ich skłonić, by chcieli ci pomóc w odniesieniu sukcesu?
You see, there's an expression or term called servant leadership, which basically says that we get everything that we want as leaders by seeing ourselves as servants of our environment, servants of the people who look up to us, servants of the customers in the marketplace, servants of the people whose help that we need.
Istnieje takie określenie jak lider służący. Mówi ono, że jako liderzy dostaniemy wszystko, czego chcemy, jeśli będziemy postrzegać siebie jako służących dla naszego otoczenia, dla ludzi, którzy nam podlegają. Służących dla naszego rynku, naszych klientów, wreszcie dla osób, których pomoc jest nam potrzebna.
Your job as a leader is to take these principles of leadership and every single day review them and think, how can I apply them in my world to become a better and better person?
Twoje zadanie to nauczyć się tych zasad i codziennie myśleć o tym, jak mogę wprowadzać je w swoim świecie, by być coraz lepszym człowiekiem.